Siemanko, cześć, witam was w dziewiątym odcinku z Horizona po naprawdę długiej przerwie od tej gry. Eee, jakby mam nadzieję, że, że te live'y z Horizona będą wyglądać lepiej. I zanim przejdziemy do rozgrywki, mm, rozmawiałem dzisiaj z... <laughs> i stwierdziliśmy, siemano Domcia, e, właśnie o tobie mówię, e, i stwierdziliśmy, że e, od, od dzisiaj mm, zrobimy zmianę na kanale, e, że trzeba mm, zaktualizować troszeczkę to wszystko e, i trzeba pozakańczać te gry wszystkie, które, które gdzieś tam siedzą na kanale, ale no wychodzą cały czas nowe gry, fajne gry i w nie też chciałbym grać, je też chciałbym sprawdzać razem z wami. I stwierdziliśmy, że w takim razie tak, ustaliliśmy w poniedziałek, w zeszłym ty- znaczy no w tym tygodniu, w poniedziałek, ustaliliśmy, że w poniedziałki będziemy mieli miasto. Że jakby podoba wam się miasto, że miasto musi mieć e, swój jeden dzień w tygodniu, gdzie miejskie, nie? Na zasadzie Wiedźmy Shop czasami tam sobie będziemy odpalać. E, Wam się. Ja, ja widzę to po tym, jaka, jakie było zaangażowanie w danym live'ie, w, w trybie studio. To jest raz. Ale będą dochodzić też gry, których jeszcze nie było na kanale, właśnie takie okołomiejskie, typu, nie wiem, symulator autobusu, czy coś w tym stylu, nie? Że wiecie, takie życie naszego miasta będziemy sobie sprawdzać powiedzmy od środka, a nie tylko budować miasto. I to będzie w poniedziałki. Wtorek, środa, piątek. Trzy dni w tygodniu będą dla będą dla gier, które aktualnie ogrywamy na kanale, czyli na przykład tak jak ostatnio było Prince of Persia, czy jak przed Prince'em był Kakarot, czy tego typu gry, nie? Wiecie, te trzy dni w tygodniu to taka główna linia fabularna, powiedzmy, nie? <clears throat> Czwartki już zostały wcześniej ustalone, że to są horrory i tego zmieniać nie będziemy. No i w tygodniu zostaje sobota i niedziela. Więc sobota i niedziela będą przeznaczane właśnie na to, żeby kończyć gry, które zostały rozpoczęte, a nie zostały zakończone. Jedną z takich gier jest właśnie Horizon. Nie pamiętam kompletnie sterowania. Będziemy sobie przypominać je na bieżąco. I chyba już nie będę dalej przedłużał. Zaczynajmy. A, nie dodałem tylko, że w tych grach, które nie zostały skończone, raczej nie będę się skupiał na tym, żeby sobota, niedziela to była ta sama gra, czy że dopóki nie skończymy, to i sobota, i niedziela to jest ta gra właśnie. Będziemy je sobie rotować, to na pewno. I nie będę się skupiał też na tym, żeby wbić w nich platynę na przykład, nie? Czy zrobić wszystko, co jest możliwe. Na przykład w Tomb Raiderze będzie to tylko fabuła. Tutaj nie wiem, ta gra mi się podobała, jak była ogrywana, więc nie wiem, bo może będzie tak, że ona mnie wciągnie i w ogóle przejdzie do, do tej głównej linii.
Ile będziemy czekać? I co niby mam robić? Siedzieć bezczynnie, aż wszystko się zepsuje?
Podobno południk jest otwarty dla wszystkich, Kardża.
Zgłosiła się do pracy w straży.
Nie mamy nic wspólnego z tym, co stało się z Ersą.
Nie pamiętam w ogóle.
Dobra, widzę, że trochę jakość siedzi mimo wszystko. Ale chyba jest...
Jak długo będziemy tu czekać?
Chyba i tak jest lepiej niż było. Jeszcze raz sobie obrócę. Ej, ale nawet tak jak, jak tu obracam, to na ekranie gry w sensie, nie?
Nie wyobrażam sobie.
To, to widzę, że, że te klatki gdzieś uciekają.
Każda minuta czekania kosztuje mnie twarde okruchy.
Siemano, Karol, siemano.
Się zgubisz. Jestem strażnikiem, nie przewodnikiem.
Dobra. Hmm. Sprawdźmy sobie mapę. I tak, tutaj mamy misję główną. Tutaj mamy metalowy kwiat, niezebrany. Tutaj mamy kwiat. A, bo one, no tak, no wyświetlają mi się wszędzie, dosłownie. To jest teren z dodatku najprawdopodobniej. <clears throat> Ej, ale czemu mi nie pokazuje, co to jest? No bo na przykład tu mi pokazuje, nie? Tu też mi nie pokazuje. To chyba jest, chodzi o to, że nie odkryłem tego siedliska, ale widziałem, że tam jest, nie? Powiedzmy coś w ten, w ten deseń. Dobra, chodźmy do tej, chodźmy do tej głównej misji. Yy, w tę stronę.
Jak długo będziemy tu czekać?
Ale żeby pójść w tę stronę, to ja muszę iść tutaj mostem,
Mam dosyć pracy.
Długo
dobra.
Może pójdę jutro na ryby.
będziemy tu czekać?
Nie to sobie wyobrażałem jako chłopiec, ale to porządna praca, dbanie o bezpieczeństwo miasta.
Co tu się dzieje? Olin gdzieś tam jest. Podobnie jak Erend, ten drugi pionier, z którym rozmawiałam w noc przed próbą. Erend powiedział, że jeśli odwiedziłabym południk, przedstawi mnie swojej siostrze, kapitan straży.
To nie był jakiś kupiec? Chyba nie.
Jak tak dalej pójdzie, za miesiąc zbankrutuję.
Zawsze cierpią handlarze.
Tu mamy skrzyneczkę. Bierzemy wszystko.
Powodzenia, pionierko. Miasto zamknięte z powodu morderstwa.
Staram się przypominać sobie, co, co się czym robiło.
Nie wygląda na zadowolonego.
Stać, nie ruszać się! Po ostatnim ataku żaden obcy nie może wejść do południka bez przeszukania.
Ostatnie ataki? O czym ty mówisz?
O zabójstwie kapitan Ersy i jej strażników. Napadli ich kardża cienia na czerwonym grzbiecie.
Ersa? Czyli siostra Erenda nie żyje?
A ty skąd znasz jego imię?
Znam Erenda. Wezwij go, muszę z nim pomówić.
Ha! Wątpię, żeby Erend, nowy kapitan królewskiej straży, wciąż w żałobie tracił czas na jakąś brudną pionierkę.
Aloy! Żyjesz! Myślałem, że cię zabili. Z drogi, z drogi! Całą drogę do południka, żeby mnie zobaczyć?
Jesteś pijany?
A, nie bardzo. Trochę. Więc żyjesz. Musimy to uczcić. Ja stawiam.
Musimy porozmawiać, sami. A ty weź się w garść.
Może tam?
A więc zezwala pan?
Jasne, że zezwalam. Od teraz może wchodzić i wychodzić z miasta, kiedy tylko chce.
Wedle życzenia, panie.
No i fajnie, takie ten.
No, sami, jak chciałaś.
Takie coś mi się podoba, nie? Takie układy mogą być.
Co chcesz mi powiedzieć?
Ech. Zacznijmy od siostry.
Wiem, co się stało z Ersą. Przykro mi. Była dla ciebie ważna.
Dla mnie? Ha! Dla wszystkich była ważna. Zawsze wiedziała, co robić. Wszystkich ustawiała, a mnie pilnowała. A teraz mam niby zająć jej miejsce. Zamiast tego co chwilę coś zawalam.
Mm.
No to przestań się użalać nad sobą i weź się w garść.
Znów nie mam się komu wypłakać.
Czasami tracimy ważnych dla nas ludzi. Łzy tego nie zmienią.
Nie bój się, co wypłakałem, dawno zamarzło.
Wiele się zmieniło, odkąd rozmawialiśmy. Podczas próby zaatakowali nas jacyś zabójcy. Niewielu przeżyło.
Właśnie siedzieliśmy w wiosce, jak były te wybuchy. Tam na górze. Jęku rozpaczy, jak wtedy od waszych ludzi. Jak przeżyłaś?
Ważniejsze jest to, dlaczego zostałam celem.
Jak to? Co masz na myśli?
Zabójcy przyszli po mnie. Przez Olina.
O czym ty mówisz? To nie ma sensu.
Olin to był ten, ten drugi, co też miał ten chip, co ona ma, nie? Przy uchu.
Muszę znaleźć Olina. Muszę wiedzieć, co wie.
Ale to przyjaciel.
Nie, to zdrajca. Nie wiem, kim są zabójcy ani czego chcą, ale wiem, że Olin z nimi współpracuje.
Ale ja tego...
Nie musisz tego rozumieć, Erend. Chcę tylko, żebyś mnie tam zabrał.
Nie ma go. Wiele dni temu ruszył szukać części reliktów. Może być wszędzie.
A są jakieś miejsca, w których bywa, do których często wraca?
Dom. Tu w południku.
Zabierz mnie tam. Muszę go przeszukać.
Pewnie. O ile będę cały czas przy przeszukaniu.
Chcę zobaczyć dom Olina. Teraz.
Dobra, dobra, chodźmy. Być zawsze czujny.
Już powoli sobie przypominam fabułkę.
Tak wielu ludzi i wszyscy mówią naraz. Jak tu można myśleć?
I ja nie myślę. Po prostu piję.
Ta dziewczyna. Czy to Nora? Dzisiaj to już wpuszczają do miasta byle kogo.
Zaraz się kurwa wrócę do ciebie. A jeszcze raz nazwij Aloy byle kim.
Oblegać krew za krew, zemsta za Ersę. Jak długo król Avad będzie się chował w pałacu? Jak każdego roku! Czemu przebaczać ciemiężycielom, katom i mordercom? Erend, powinno ci zależeć na zemście. Zamordowali ci siostrę. Nie chcesz jej pomścić?
Jeszcze jedno słowo, ty wypalony żużlu, a sam cię wtrącę do lochu!
Muszę zapamiętać tą, ten przytyk.
Wynocha stąd! Albo wszystkim wam skopię dupska!
Wypalony żużlu.
O co mu chodziło z mordercą Ersy?
Nie teraz.
Jak dostaniemy się do środka? O, to było subtelne.
Jesteśmy. Nie popsuj niczego. Hm. Może poza drzwiami.
Wszystko to dla jednej osoby.